849 zł to kwota, jakiej nie wydaje się lekką ręką na gimbal do smartfona. A jednak tyle producent sobie życzy za DJI Osmo Mobile 6, trzyosiowy stabilizator, który ma kilka asów w rękawie. Na początku zaznaczę, że od kilku miesięcy korzystam już z innego produktu DJI, czyli tańszego Osmo Mobile SE, kosztującego 549 zł. Stawiając obydwa gimbale obok siebie, trudno na pierwszy rzut oka powiedzieć, który z nich jest który, jeśli nie znacie szczegółowych specyfikacji. A różnice są i to ogromne. Naczelną z nich jest wbudowany wysięgnik teleskopowy, wydłużający gimbal o dodatkowe 215 mm. To jest game changer, gdyż bardzo często traktuję takie urządzenie jako statyw do kręcenia stałych ujęć z telefonu. Zazwyczaj musiałem więc gimbal stawiać na jakimś pudełku, aby uzyskać lepszy kąt. Korzystając z Osmo Mobile 6 nie musiałem tego robić. Warto jednak przy tym zaznaczyć, że większość zmian jest bardzo kosmetyczna. Najbardziej wyróżnia się tu boczne pokrętło, które służy do sterowania zoomem aparatu. Moim zdaniem brakuje mu pewnego oporu, przez co łatwo niestety przesadzić z przybliżeniem lub oddaleniem kamery. Denerwuje mnie też fakt, że gimbal włącza się automatycznie po rozłożeniu w porównaniu do tańszego Osmo Mobile SE. DJI reklamuje to jako możliwość szybkiego wkroczenia do akcji, ale w praktyce powoduje to tylko dodatkowy chaos, podobnie jak ustawienie blokujące sprzęt na jednej z osi. Żeby nie było tak krytycznie, muszę też przyznać, że jestem wielkim fanem magnetycznej przystawki, którą rozsuwamy, by zamontować telefon na gimbalu. Trzeba też oddać, że jakość plastiku użytego w gimbalu jest zadowalająca i ma się wrażenie obcowania z produktem z wyższej półki. DJI Osmo Mobile 6 oferuje dość znany układ przycisków. M odpowiedzialny za wybór jednego z czterech trybów pracy sprzętu, miniaturową gałkę analogową, przycisk do nagrywania i robienia zdjęć, a także guzik zmieniający aparat z przedniego na główny i na odwrót. Z tyłu gadżetu mamy również mały trigger służący do centrowania pozycji gimbala, a obok przycisku M znajdziemy też malutki wyświetlacz pokazujący stan naładowania urządzenia oraz status połączenia Bluetooth ze smartfonem. Co ważne, do żadnej z powyższych funkcji nie potrzebujecie sugerowanej przez producenta aplikacji DJI Mimo. Wystarczy połączyć gimbal ze smartfonem przez Bluetooth i wszystko działa przez natywną aplikację aparatu. Prawda? Możecie też pobawić się trybami przybliżania, oddalania lub panoramą, lecz tracicie możliwość nagrywania w 60 klatkach na sekundę. Niektórym na pewno się to nie spodoba, a i sama aplikacja jest nieco podejrzana, bo niedostępna w Google Play. Trzeba ręcznie pobrać plik APK ze strony producenta i zainstalować go, jeśli macie zezwolenia. Warto jednak wspomnieć też, że DJI Mimo jest normalnie dostępna na App Store, jeżeli korzystacie ze smartfonów Apple. A skoro już przy profesjonalistach jesteśmy, czas pracy gimbala na jednym naładowaniu. Test nagrywania na statywie i to bez dodatkowych ruchów wykazał zaledwie około 3,5 godziny. Mało, ale czegoż spodziewać się więcej po baterii z mocą 1000 mAh. Jest to kolejne rozczarowanie względem tańszego Osmo Mobile SE, mającego na pokładzie aż 2600 mAh.
Bo i właśnie ten gimbal to jest taka słodko-gorzka pigułka. Z jednej strony mamy teleskopowy wysięgnik, który zwiększa możliwości już potężnego sprzętu, idealnie nadającego się do prowadzenia vlogów lub stabilnego nagrywania otoczenia. To naprawdę intuicyjny gadżet, który poprawia komfort pracy, gdy dużo kręcisz i potem montujesz te materiały. Jeżeli jednak pracujesz intensywnie z kamerą, to już pewnie masz taki gimbal i nie potrzebujesz dodatkowych porad. Z kolei dla osoby, która amatorsko chce sobie pokręcić na wakacjach, wydatek 849 zł to zdecydowanie zbyt wiele na gadżet, który debiutował we wrześniu 2022 roku. No i należy też wspomnieć, że nowe smartfony coraz lepiej radzą sobie ze stabilizacją obrazu. Dlatego też skłoniłbym się ku tańszemu Osmo Mobile SE, którego cena i tak może odpychać. No, 549 zł to nie jest też mało. Dajcie znać, co wy sądzicie o gimbalach DJI, a ja się z wami żegnam. Czytał dla was Szymon Baliński.